Czemu żeś to zostawił?
<laughs> Cicho, to ja...
Znaczy to no, nie chce mi się robić w nocy.
Czekaj, chwila, jedno seki pole zrobię. A niech będzie dwadzieścia osiem.
Mhm.
Kurna, siekiery ze wzroku.
Co?
Ja nie wykończę.
Co żeś zrobił?
Zamiast, zamiast kilofu to ze siekiery zrobił.
Pokaż.
Ja pierdolę. No to drewniane. No nie widzę na zaraz. No zobacz.
<laughs> Nie! Dobra. Nie, ty się nie znasz.
Aha.
No ty...
Ok.
Łopejta, dobrze, że nie shovel.
Zamknij łeb, łopejta.
Łopejta.
Masz. Cześć.
Łopejta tylko. Mówiłem, że la... Nie, z żelazną mi. No i pa, nagle ma diamentowy setak z dupy, dobra. Ziomek.
Grzeczny. On mnie, on mnie ty gryzie. Weź tutaj stań.
No.
Po prawo jest większy, a po lewo mniej.
Bo to może za chwilę...
Lamy! Chcesz lama? Są dwie tu. Nie widz. Czekaj, bo ukośnik bar... Je tak.
Ale mnie wybił! No nie zrobiłem.